Cześć, witam Was wszystkich w najnowszym odcinku komiksowej odsłony GramAnii. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem, podejrzewam, całkiem popularnym ostatnimi czasy. Konkretnie chodzi tutaj o postać doktora Strange'a. Ze względu na to, że niedawno w kinach pojawił się film Multiverse of Madness, pytanie, czy oglądaliście, napiszcie mi w komentarzach. Ja oglądałam, bawiłam się całkiem nieźle, ale to nie o filmie absolutnie będziemy dzisiaj mówić, a o komiksie, a konkretnie o Doctor Strange, części drugiej serii Marvel Fresh, którą już jakiś czas temu pierwszą część omawiałam na kanale i oczywiście możecie sobie nadrobić ten film, zobaczyć, jaka była moja opinia, ale tak pokrótce muszę Wam przyznać, że ta pierwsza część jakoś specjalnie nie zrobiła na mnie wrażenia. Pytanie, jak będzie z drugą częścią i zamknięciem całej tej historii. Postać Stephena Strange'a istnieje w amerykańskiej popkulturze, konkretnie w komiksie od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, kiedy to Stan Lee po raz pierwszy narysował tego bohatera. Od tamtego czasu genialny chirurg Stephen Strange stał się doktorem Strange'em, przemierzył niezmierzone światy, kosmosy, inne wymiary i dotarł do serii Marvel Fresh, którą właśnie teraz możemy przeczytać także w Polsce. Na razie seria liczy dwa tomy, w tym momencie w Polsce mamy wydane dwa, natomiast jeżeli kupicie drugi tom jako pierwszy, to tak naprawdę od razu Wam powiem, nie zrobi Wam to wielkiej różnicy, ze względu na to, że nie potrzebujecie jakoś strasznie znać poprzedniej fabuły do poznania tego komiksu. Dodatkowo na samym początku komiksu jest takie króciutkie wprowadzenie, które pozwoli Wam się po prostu szybko wstrzelić w fabułę. Dlatego też na szczęście, opowiadając Wam konkretnie o tym komiksie, nie muszę się jakoś strasznie bać o jakieś spoilery albo po prostu, że Wam coś za bardzo zdradzę, ze względu na to, że ten komiks działa bardzo dobrze samodzielnie. Więc przechodząc bardzo szybko do fabuły, od razu zdradzę Wam, że ta fabuła zabiera nas w środek akcji szybciej niż ja rozwinęłam cały ten wstęp. Doktor Strange po powrocie ze swoich licznych wojaży, które odbył notabene w tomie pierwszym, czuje się samotny. Całe dnie spędza wspominając swoje poprzednie miłości, zastanawiając się nieco nad życiem, ale nie będzie miał zbyt dużo czasu na to zastanowienie się, ze względu na to, że lada moment czeka go wielkie wyzwanie. Doktorowi Strange składa niezapowiedzianą wizytę czarnoksiężnik Zolos i więzi go w pułapce, a to wszystko po to, aby mógł rzucić zaklęcie na Galactusa i wygnać go z tego wszechświata. Niestety Galactus, pomimo tego, że jest bytem niezwykle niebezpiecznym, a także raczej nieprzyjemnym, jest niesamowicie potrzebny do istnienia całego wszechświata i równowagi we wszystkich multiwersach. Uwięziony doktor Strange, który nie jest w stanie zapobiec temu wydarzeniu, absolutnie nie jest zadowolony, ponieważ wie, że to wygnanie Galactusa wywoła ogromny chaos w świecie magii i nauki. I tak zaczyna się nasza fabuła. Notabene, to co wam opowiedziałam, to jest pierwszych czternaście stron komiksu. Fabuła tego komiksu od samego początku absolutnie pędzi na łeb, na szyję i nie daje nam się nawet na chwilę zastanowić, bo na czternastej stronie tego komiksu Galactus ląduje w otchłani mistycznych krain, a Doktor Strange będzie musiał zapobiec katastrofie i go stamtąd wyciągnąć. Biorąc pod uwagę ogrom tego zadania, na początku Doktor Strange planuje samodzielnie się uporać z tym problemem, ale bardzo szybko zaczyna rozumieć, że sam nie da rady, więc będzie musiał nawiązać sojusze. Sojusze takie, które chce nawiązywać jak najbardziej, a nawet odświeżać, ale także takie sojusze, które absolutnie nie są mu na rękę. No ale kiedy na twoich barkach spoczywa los wszechświata, całej galaktyki, ogólnie jakiegokolwiek istnienia, wiesz, że musisz się decydować na najbardziej brutalne i najbardziej bezwzględne decyzje w swoim życiu, nawet jeżeli nie będziesz z nich za bardzo zadowolony. Jedną chyba z bardziej charakterystycznych cech całego tego komiksu jest absolutny galop. Tutaj akcja nie czeka ani sekundy, pędzi do przodu jak szalona i owszem, w pewnym momencie akcja zaczyna kręcić się wokół jednego konkretnego tematu, ale wciąż się wszystko zmienia. Dodatkowo w pewnym momencie zaczyna się nam naprawdę mnożyć cała ilość postaci, która się pojawia w tym komiksie. Jeżeli jesteście fanami Marvela i lubicie wyszukiwać postacie po rysunkach albo jakieś smaczki, które się pojawiają w związku z tymi konkretnymi postaciami pojawiającymi się z różnych uniwersów, to jest to komiks, który da wam dużo zabawy, ponieważ tych postaci pojawia się tutaj absolutne multum. Jedyne, czego w pewnym momencie odrobinkę żałowałam w przypadku tego komiksu, to kiedy przechodzimy powoli do tego punktu kulminacyjnego całej historii, to mamy ochotę troszeczkę się zatrzymać. Jednak twórca scenariusza nie daje nam tego momentu i bardzo żałuję, ze względu na to, że to, co będzie musiał zrobić Stephen konkretnie w tym komiksie, jest według mnie bardzo ważne dla historii całego Marvela, jakby nie patrzeć, a jednak zostaje to potraktowane troszeczkę zbyt szybko. Z jednej strony rozumiem ten zabieg, ale z drugiej strony mam wrażenie, że w takiej konkretnej sytuacji to nawet najbardziej nieczuły człowiek przez chwilę jednak się zastanowił, ale Stephen Strange tego nie robi. Może to taki konkretny zabieg, ja wolałabym troszeczkę zobaczyć odrobinę człowieczeństwa w Stephenie Strange'u w tym konkretnym momencie, niż to, jak jest pokazane w tym komiksie. Mimo wszystko sama przygoda jest dość ciekawa, na tyle ciekawa, aby powiedzieć wam, że ten drugi tom jest zdecydowanie lepszy. Jeżeli miałabym wybierać spośród tych dwóch tomów, to zdecydowanie bardziej poleciłabym wam właśnie tom drugi. Po zakończeniu tej pierwszej przygody mamy jeszcze przed sobą kilka komiksów ze Stephenem Strange'em, co oczywiście bardzo cieszy mnie jako fana. Od numeru osiemnastego do dwudziestego mamy jeszcze kilka przygód takich pojedynczych, z czego tylko i wyłącznie jeden z nich ma tytuł, co mnie trochę ciekawi, ale pierwsza z tych przygód, która nosi numer dumny osiemnasty, Ba-, ba-, bardzo dziwnie się opowiada o komiksie, który ma numer osiemnaście. Opowiada o nagłej wizycie doktora Strange'a w domu pewnej pary, która przygotowuje urodziny dla swojej córeczki. Okazuje się, że w tym konkretnym domu przebywa jakaś straszna istota i Stephen Strange musi ją znaleźć. I przy okazji demoluje absolutnie cały dom. Oczywiście, jak łatwo się domyśleć, rodzice dziewczynki są absolutnie zachwyceni tą niesamowitą wizytą doktora Strange'a, jednego z Avengersów. Kolejny komiks o numerze dziewiętnaście zaczyna się wypadkiem samochodowym. Młoda kobieta prowadzi samochód i niestety ulega wypadkowi w momencie, kiedy zobaczyła na drodze ducha. Oczywiście zaraz potem pojawia się doktor Strange i stara się pomóc kobiecie oraz jej dziecku. Niestety syn kobiety zdecydowanie gorzej przeżył ten wypadek i Stephen Strange stoi przed ogromnym dylematem, ze względu na to, że dziecku zostało dosłownie kilka minut życia i może zadecydować o jego życiu bądź śmierci, używając zakazanego zaklęcia. Jak to się skończy? Zdecydowanie polecam przeczytać, ponieważ ten konkretny komiks, pomimo tego, że nosi numer dziewiętnaście, ma w sobie bardzo ważny element, jeżeli chodzi o postać Stephena Strange'a. I co też mnie bardzo dziwi. Czy jest to komiks, który jest historią niekanoniczną, bo tak by to wyglądało, ale z drugiej strony znalazł się w tym zbiorze, więc w sumie powinien być komiksem kanonicznym. Nie wiem, jeżeli cokolwiek wiecie na temat tego komiksu numer dziewiętnaście, to napiszcie mi w komentarzach, ponieważ według mnie to, co się tutaj dzieje, jest bardzo istotne i bardzo mocno wpływa na dalsze losy Stephena Strange'a. Kolejny komiks o numerze dwadzieścia jest niejako kontynuacją poprzedniego i niejako zupełnie nową przygodą. Powraca tutaj postać, która pojawiła się już w poprzednim tomie, Kanna, i przeżywają ze Stephenem Strange'em pojedynczą, kolejną przygodę, ale także pojawia się tam dodatkowy wątek, który jest związany z poprzednim komiksem, czego nie mogę wam zdradzić, bo zdradzę wam stanowczo za dużo i nie będziecie mieć fanu z czytania. Na sam koniec mamy dwa komiksy, które mają tytuły, co ciekawe. Pierwszym z nich jest mój absolutny ulubieniec z całego tego tomu, czyli Noc Duchów. Komiks ten opowiada bowiem o bardzo konkretnej nocy, specjalnej nocy, konkretnie Halloween w domu Stephena Strange'a. I jak podejrzewam, wy także podejrzewacie, absolutnie nie będzie to zwyczajna noc. Ostatni komiks w tym tomie to Psikus. Historia, która w ogóle nie opowiada o Stephenie Strange'u, a raczej nie bezpośrednio, jest bardzo ciekawym przykładem tego, co potrafią magowie. Tak oto dochodzimy do końca komiksów w tym tomie, ale nie dochodzimy do końca zawartości w przypadku tego wydania, ze względu na to, że mamy tutaj jeszcze trzy bardzo ładne ilustracje, które były okładkami do tych wydań zeszytowych. Oczywiście, jak zawsze, bardzo piękne i oczywiście, jak zawsze, chciałabym z nich zrobić plakaty. I tak oto zamyka nam się tom drugi przygód Stephena Strange'a z serii Marvel Fresh. Oczywiście na sam koniec jeszcze szybciutkie pokazanie wydania od Egmontu, ze względu na to, że w sumie przed chwilą Wam je pokazałam, A jest to wydanie z takimi tekturowymi okładkami i oczywiście ze skrzydełkami. Z przodu znajdziecie informacje na temat osób, które tworzyły ten komiks i nie omawiałam tych artystów i scenarzystów na początku ze względu na to, że opowiadałam o nich w poprzednim filmiku, a dodatkowo nie chcę po prostu się powtarzać bez końca dla osób, które tutaj się pojawiają, a dla osób, które pojawiają się tutaj po raz pierwszy, zapraszam do zapoznania się z poprzednim po prostu filmikiem, bo szkoda, myślę, czasu. Myślę, że najważniejszy czas to jest recenzja. I cała ta kupa ciekawostek, które mogę upchnąć w międzyczasie. Z tyłu wydania oczywiście także mamy zakładkę, ale w przypadku tej tylnej zakładki nie ma tam nic specjalnie interesującego, poza listą wszystkich komiksów, które możecie jeszcze dodatkowo dokupić z Egmontu z serii Marvel Fresh. W sumie jest to ciekawe. Podsumowując, mnie ten komiks się całkiem podobał. Dobrze się przy nim bawiłam, zdecydowanie lepiej niż przy tomie pierwszym. Muszę przyznać, że nie był to komiks, który w jakiś sposób zmieni moje życie albo zapamiętam go jako najważniejszą pozycję komiksową w moim życiu, ale był to po prostu przyjemny komiks o doktorze Strange'u. Zwłaszcza jeżeli lubicie tą postać, to myślę, że w ramach relaksu możecie się zapoznać jak najbardziej z tym komiksem. Natomiast jeżeli niekoniecznie lubicie doktora Strange'a, to myślę, że jest bardzo dużo innych komiksów z serii Marvel Fresh, które mogą Was zainteresować. Natomiast ten konkretny komiks myślę, że jest dla fanów doktora Strange'a i dla osób, które uwielbiają wyszukiwać inne postaci w innych komiksach, z innych komiksów, ponieważ jest ich tutaj naprawdę, naprawdę dużo. Natomiast co wy myślicie o tym konkretnym komiksie Doctor Strange? Czy wam się podobał? Czy uważacie, że raczej nie jest to komiks dla was? Czy po przeczytaniu macie jakieś podobne przemyślenia albo zupełnie inne? Podzielcie się nimi w komentarzach, chętnie je przeczytam. Natomiast ja na dzisiaj bardzo dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście możecie pozostawić lajka, suba, dzwoneczka, udostępnić to wideo, jeżeli tylko macie ochotę. Natomiast ja na dzisiaj bardzo dziękuję wam ponownie za oglądanie. Mam nadzieję, że przeczytacie sobie dzisiaj jeszcze coś fajnego i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć i pa pa!